Rainbow Friends Chapter drugi. Powraca na kanał. A, a w, aha, to się już nagrywa. Siema, tu Zansan i dzisiaj y, y, gramy w Rainbow Friends Chapter dwa. Y, ponownie, bo y, jak grałam y, bo jak grałam na poprzednim odcinku, w poprzednim odcinku to umarłam i mi nie wyszło. A dzisiaj nie umrę. Postaram się. <clears throat> Ja, ej, co ona? Co? Jak ona to zrobiła? Aha! Jest. O. O. Wiemy, wiemy. A w ogóle dzisiaj... O. Dzisiaj też jestem chora. Na gardło. I też mam taki głos. Więc nie śmiać się, bo zjem. Kurde, kamerkę włączyłam. Ale dobrze, że miałam tą. Yy, że miałam telefon yy, na suficie. S, S, P, C. <clears throat> A jak coś, to takie odgłosy w tle, takie, to yy, światła wydają takie odgłosy. U mnie. Jak coś. <coughs> Hmm. Idziemy. <gasps> Ej, czemu ja idę na prowadzeniu? Czy ja będę mówić? Znaczy, no, rękami machać. Tak o. Tak o, pokażę. O. <laughs> Dobra. Dobra, skipuję. I'm sure coś tam, coś tam nie zdążyłam przeczytać, co napisał. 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 Ej, ja kucam, czy ja nie? Kucam. O, dobra, ja nie kucam. Agary fashion. Ej, skipujcie, bo yy, widzowie już ten. Już wiedzą, jak to wygląda. <coughs> Mhm. Szybciej. Ej, robimy na speedrunie. Albo nie, będziemy ostrożni, bo... Będę ostrożna, znaczy. Będę ostrożna, bo jak robiłam tam na speedrunie, to umarłam. Znaczy ja nie wiem. Dobra, ja nie wiem, nie wiem. Kurde, kurde, kurde! No już chciałam być pierwsza! Ale dopa! O, przepraszam. Kupa. Kupa miałam powiedzieć. Tak, tak, przepraszam.
Miałam powiedzieć kupa. Dobra, lecimy. A w ogóle ile ja mam kartonów? Aha, dwa. Ale na moim koncie F P Harlunki Hedziusia y, mam y, dziesięć kartonów. A wy ile macie? O, elo, ziomek. <laughs> Idź! Idź, ziomek. No, a. Ej, ja myślałam, że on nie widzi. Czemu on mnie nie widzi? O. Licht blub. Licht blub tu jest. O nie, Kisin! Kisin biedna! Zostawiajcie znicz w komentarzu dla Kisin. Dobra, ky... Ja też zostawię znicz. O kurde, jak to się znicz robiło? Aha, tak, dobra. <clears throat> Kurde. Dobra, kucamy. S M S. Cyk. Tu chyba nie ma nic. A nie. Nie, babka! Uciekaj, babka! To... Jezus ma... <laughs> O Jezu! <clears throat> Czemu? Wszyscy umarli. Zostawiamy znicz dla wszystkich. <laughs> Nie, nie, żartuję. O, licht blub. <laughs> Miska. Miska, graj, a nie w kartonie siedzisz. Miska, graj. Dobra, na chwilę mnie nie było, bo ten, bo nie wiem. Bo, bo, bo mi ta. Dobra, przesiedziałam. Poszedł se. Mm. Dzień dobry, poproszę bilet. Dziękuję. Dobra, idę. Tyk. Ale super.
Ale romantycznie. Romantycznie tak po zerwaniu, no super. Romantycznie se kolejką jeżdżę po zerwaniu. <clears throat> Wcale nie romantycznie. <clears throat> Ale mi w brzuchu zaburczało. O, green, green glass, grass. Gostek! Gostek, bierz to, szybko, Gostek! Gostek, no chodź tu, chodź, chodź, chodź. <clears throat> Gostek, dawaj! Brawo, Gostek! Brawo, Gostek! <clears throat> Trimula Pirusa. <clears throat> Ten, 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 ten. Blue poszedł do jego zamku. Do jego zamka? Zam zamkę? Z, z, za, no zamku, zamku, dobrze mówię przecież. Eee. A? Ale mnie brzuch boli. O, gokardzik. Oj! Podpowiedź! Podpowiedź! Jestem chyba blisko tej podpowiedzi. O, jestem blisko. Aha, jest u Purpela. U. Kucamy? Purpel. Purpel. Jezus. <clears throat> Purpel, idź sobie. Idź sobie, Purpel. Ja się schowam. Ja jestem tak schowana. Bo ja się boję, że mi tu ktoś wyskoczy. A! A, już myślałam, że mnie widzi. Dobra, Gostek, Gostek, bierz, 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 Gostek, ratujemy to. <clears throat> Dawaj, Gostek. Uratowaliśmy. <clears throat> Hej, czy słyszę... Co? O, patrzcie, mówię. Dobra, skipuję. A ten się dupo... Pupcią odwrócił. Jezu, ja nie mogę tego, to nie to jest problem. Pupcią się odwrócił. Pu... Jezus, jakie...
Oh, hello, hello! Gardło mnie boli, wszystko mnie boli. Mhm, o! To ja byłam. Ten, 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 ten. Ej, gostki! Co to tak? Co się z... Gostek, nie strasz mnie! Jeszcze raz przypominam, że e, <clears throat> by nie oglądać moich filmów na słuchawkach. Ale oczywiście A S M R możecie. Moje A S M R-y to możecie na słuchawkach. Ale te takie e, horrorowe gierki e, nie. <laughs> Bo ja się drę na cały ryj. Sorry. Idź se! <clears throat> Co się dzieje z moją kamerką? O, bo, bo, bo. Co ja zrobiłam? Cringe'owe to trochę było. Cringe'owe. O kurde, czekaj, bo muszę kaszlnąć. Dobra, kaszlnęłam. For, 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 for. Kere, kere. Jezus, co ja robię? A. A jak tu mi ten blues... Czy tam blues się niego? <clears throat> Jak on mi tu wyskoczy... Ja miałam powiedzieć, że... <clears throat> że jak on mi tu wyskoczy, to zawału dostanę, nie? O! Jeszcze dziesięć. Dawajcie, ludziska. O kurde, tylko cztery osoby. <clears throat> A raczej trzy, bo... Oj! Gostek. O, gosty! Z gostkiem lecę! <clears throat> Ej, kurczę, jest takie... Jest tu coś? A, nie ma. Tutaj był chyba ten blue. To muszę uważać. <clears throat> A. A, już wiem. O! Gaśnica, znalazłam gaśnicę przez, przez przypadek. Przez, przez, I zauważyłam, <clears throat> że te potwory chodzą tam, gdzie są te rzeczy, które musimy znaleźć. A Jezu, no, no wow, odkryłam, am-, odkryłam Amerykę, nie? <clears throat> Co nie, co nie? No, no, no nie. Kredyt. Ha! Jaki kredyt?
O! Tron dla królowej Zofii. <laughs> A, sorki. A, sorki. Nakupkałam Blue'owi na kanapę, znaczy na tron, więc... Ale chyba się nie obrazi, co nie? Dobra. <clears throat> Już miałam ten buzię do głośnika nastawioną, żebyście, <clears throat> żebyście przestrzegali, przestrzegali zasad nie oglądać na słuchawkach. No bo możecie dostać zawału uszu, tak. Zawału uszu. Nie no, nie ma takiego... <clears throat> Nie ma takiego czegoś. A! Co? To już! Das. Simi, simi, jaj, simi, jaj, simi, jaj. A. Co się wydarzyło? A się. How did you get up here? Nie chce mi się przetłumaczać. No tak on powiedział, tak, tak. Nie chce mi się przetłumaczać. <clears throat> Dobra, wiemy. Wiemy. <clears throat> Dobra, dziadek. Timer. Timer? Będzie timer. <clears throat> Fan Koloneko coś tam, biedny. O Jezu, ale creepy dźwięki. No ale tak potworzyć, potworzyć to są takie słodkie troszkę. Ale te dźwięki wydają takie creepy. Może lepiej ściszę, bo to jest troszeczkę creepy. Co to było? O! O, gostek, elo. Elo, żół, żółtaczko. Sorry. Żółtaczka na niego powiedziałam. Tu, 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 p, p, p. Serce mi wali. I czy ja tu coś widziałam, czy miałam zwidy? Ale...
Nie, kurde, widzi mnie! Nie. <clears throat> I trzeba tutaj skakać na zamku. W sensie nie na tym, nie na tym, tylko... A, przy okazji się chyba porozać. Na tym. Dobra, zdążyłam, bo już byłam jakby tutaj na krawędzi. Jezus. <clears throat> Co? O, dwa potworeczki wośne. Nie, żartuję, nie są wośne. Nie gadajcie, że znowu nad... nade mnie podleciał. Tego Nestora łap! O, dobra. Dzięki, Nestor! Nestor jest bohaterem, poświęcił się dla mnie. Och, Nestor, dziękuję ci. Nestor to mój bohater. <clears throat> Ja się boję. Ja się boję. Ej, a chce, chcecie, żebym nagrała taką gierkę jak Start Survey? Chcecie? No bo to jest jakby taka horrorowa gierka. Co, coś, coś, co, coś nie... Serio? On z tak, tak, z, da, z tak daleka mnie zobaczył? Ja mam już posrana, jak grałam w to <clears throat> Start Survey. Normalnie to było takie... Nestor przeżył, och, dzięki Bogu. Dodam tego Nestora. Wydaje się miły chłopocek. O! Nestor mnie dodał. O! Idźże stąd, grubosie. <gasps> Ostatni! Nie idź tu, gostek! O. Steven biegnie. A w ogóle... Ej, idź, Blue. Idź, Blue. O, nie, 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 nie. Chodź tu, tak! Kur... Kurde! Idź so... O kur... Co? Co? Nie, Nestor! Kurde, to... Oznacza, oznacza to, że będę musiała to przechodzić sama. Ale ja się boję! A! I mi stąd, i mi stąd.
Mm, Ale Nestor mnie ogląda, o Boże. Nestor, dzięki. Ej, kurde, czemu ja pominęłam? <clears throat> Ej, ja, ja jakby się boję, się strasznie boję ze sobą przychodzić. I wiem, że ja umrę, bo y, ten. Y, co to było? Aha, to ten. Ten, ten. Y, Gewin. Ej, nie no. Ej, ja cię. Ej, przy... Ryzykuję, ryzykuję. S M S, co mi zrobisz? Ahaha. Nie, nie, gdzie ja? <laughs> Czemu ja tu biegłam? Jestem głupia. E, I jakby e, na specjał e, na trzy tysiące ops będzie jakiś konkursik, więc e, <clears throat> jak chcecie, to mo... Nie, nie, kur... Nie. Jaka jestem głupia, zagadałam się. Dobra, part dwa już nie będzie. O Boże, jak mi się kaszleć chce. Boże, duszę się. Dobra. Ja się z wami żegnam i <clears throat> was pozdrawiam. Kurde, jak mi się kaszleć chce. Ała, moje płuca, duszę się chyba. Bajo.